Hola kochani, witam w kolejnym odcinku. Po przerwie trochę mnie nie było, a to dlatego, że szykuję dla Was coś nadzwyczajnego. Ale o tym pod koniec filmu, zostańcie ze mną do końca. Jeśli wstajesz rano i masz ochotę na coś słodkiego, <laughs> ale chcesz, żeby było zdrowe, żeby było low carb, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Pokażę Ci dzisiaj trzy fantastyczne propozycje na szybkie śniadania niskowęglowodanowe w wersji słodkiej. Będą po prostu bajeczne. Dobra wiadomość jest taka, że te śniadania nie kończą się podjadaniem, nie kończą się szybkim wyrzutem insuliny i będziesz po nich naprawdę najedzona, czy też najedzony. Dawno mnie tutaj nie było, dlatego przypominam, że dokładna lista składników znajduje się w opisie do filmu. Pierwszy przepis, który chciałam Wam pokazać, będą to wiralowe pankejki japońskie. Nie wiem, czy widzieliście taki przepis, taką rolkę, czy gdzieś Wam wpadła w oko. W każdym bądź razie te pankejki będą puszyste, dosyć grube, takie mięciutkie, <laughs> puchate, będą po prostu jak taka chmurka. Także one są naprawdę przepyszne i proste w wykonaniu, bo wykonam je tylko z trzech składników. Także minimum składników, a satysfakcja będzie przeogromna. Na początek oddzielę białka od żółtek, ponieważ jak się domyślacie, białka stworzą nam tutaj puszystą teksturę. Chciałam Wam w ogóle serdecznie podziękować za wiadomości, które do mnie wysyłaliście z pytaniami, co się ze mną dzieje, czy jestem zdrowa, za te wiadomości motywacyjne, żebym wracała, że czekacie na mnie. Serdecznie dziękuję, zmobilizowało mnie to naprawdę w dużej mierze. Także już jestem i gotujemy. Kolejno czas na erytrytol. Dodaję mąkę migdałową i bardzo, bardzo delikatnie mieszam, tak żeby tylko to się zamieszało, piana ma nie opaść. Pankejki będę smażyć w takiej obręczy. Jeśli takiej obręczy nie posiadacie, to wrzucacie pankejki bezpośrednio na patelnię, tyle że ta obręcz utrzyma ten przepiękny kształt. Ja tą obręcz wyłożę papierem do pieczenia, żeby zabezpieczyć pankejki przed przywieraniem do obręczy. Mamy to. Dodam odrobinkę wody. Z pierwszym pancake'iem jest zawsze tak jak z naleśnikami, pierwszy ląduje w koszu, czy też zjadają dzieciaki, które nie mogą się doczekać. Ale zobaczcie tego drugiego pancake'a. Wyszedł dokładnie taki, jak oczekiwałam. Czy Wy to widzicie? Biorę łyczek maczy, bo bez maczy nie ma życia i zabieram się za polewę. Zobaczycie, że będzie bardzo prosta.
Mm. Nie ma jak matcha. Przygotowałam już Thermomix, który włączam. Polewę przygotuję z owoców jagodowych, z tego względu, że owoce jagodowe mają bardzo niski indeks glikemiczny. Polewa jest niezwykle prosta. Jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że lubię proste rozwiązania, bo proste rozwiązania są najbardziej skuteczne. Sosik jest już doskonały. Nie gotowałam go długo, dosłownie chwileczkę, zmiksowałam i to wystarczy. On nie musi się długo gotować, po prostu chcemy uzyskać fajny sos. Może być nawet zimny, jeśli lubicie zimny. To zabieramy się za dekorację tego przepięknego japońskiego pancake'a. Widzicie, on jest taki, taki napompowany powietrzem, jest taki mięciuteńki, drży wręcz. Przygotowałam bitą śmietanę proteinową. Nie będę już Wam pokazywała, jak zrobić taką bitą śmietanę, ponieważ pokazywałam to wielokrotnie. W opisie do filmu wstawię składniki na taką bitą śmietanę i każdy z Was będzie wiedział, co z tym zrobić. Mam tutaj serek mascarpone, jogurt proteinowy oraz odrobinę śmietanki. Jak dobrze pamiętam, o zawartości tłuszczu trzydzieści osiem <laughs> albo trzydzieści sześć, nie wiem. Do tego wanilia oraz odrobina erytrytolu w pudrze. Wiesz, co jest największym problemem, jeśli chodzi o zachcianki na słodkie? To nie jest sama ochota na słodkie, tylko brak konkretnego rozwiązania. Bo jeśli rano nie wiesz, co zjeść, po południu organizm domaga się jeszcze większej dawki cukru. Dlatego od miesięcy porządkowałam to, co wiem i znalazłam na to konkretne rozwiązanie. Ale o tym już niedługo. Tada! A teraz czas na zachciankę wakacyjną, którą zrobimy w styczniu. <laughs> Czemu nie? Ale nie pójdzie nam w boczki. Zobaczcie, ja zjadam takie gofry i nie idzie w boczki, a to dlatego, że będą to gofry niskowęglowodanowe, ale pamiętajcie, low carb to nie jest jakiś cud. Również na low carb można przytyć. Liczy się oczywiście ilość. Jeśli zjadacie takich gofrów całą masę, no to nie liczcie na to, że będziecie mieć piękny, płaski brzuch. Pamiętajcie, <laughs> umiar jest kluczem do sukcesu na każdej diecie. No to zabieramy się za czarowanie. Czary mary, gofry. <laughs> Żartuję. Oczywiście muszę je przygotować. Przygotowałam tutaj składniki na gofry. Gofry będą również z niewielu składników. Mam tutaj mąkę migdałową, jajka, serek mascarpone, erytrytol w pudrze oraz sodę oczyszczoną. Często słyszę od Was, wiem co jeść, mniej więcej wiem jak się poruszać w low carb, ale nie mam pomysłów, nie wiem co gotować, brakuje mi motywacji. Żeby low carb działał, musi być plan. Bez planu wszystko się sypie i zaczynacie za każdym razem od zera, a jak zaczynamy od zera, brakuje wówczas efektów.
Wsypałam erytrytol w pudrze, który ubiję z jajami. Kolejno dodaję mascarpone, odrobina sody oczyszczonej. Dosypuję mąkę migdałową i to jest tak naprawdę wszystko. Gofrownica nagrzana, spryskuję ją oliwą z oliwek. Z tego przepisu wychodzą trzy, trzy i pół, cztery gofry. Zobaczcie, one są mięciuteńkie. Warto takie gofry wyłożyć na kratkę, żeby ostygły. Gofry przygotuję z bitą śmietaną, z owocami, tak po polsku, jak nad morzem, a nawet może lepiej. Zobaczcie sami. Czy to nie wygląda bosko? Proszę Państwa, jeśli macie ochotę, dorzućcie sobie jeszcze trzecie pięterko. Jednak myślę, że nie będziecie w stanie zjeść trzech pięterek, ponieważ te gofry są bardzo syte. Mamy tutaj sporą ilość białka, ponieważ nasza bita śmietana jest proteinowa. Do tego gofry są proteinowe. Czyż to nie jest piękne danie? Tak, jest piękne danie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale większość potyczek jedzeniowych zdarza się w tygodniu, kiedy brakuje nam czasu, brakuje nam pomysłu na to, co jeść. Poddajemy się, rzucamy się na byle co w tygodniu. A to dlatego, że brakuje nam konkretnego planu, konkretnego rozwiązania. I właśnie nad tym konkretnym rozwiązaniem na zwykłe dni pracowałam przez ostatnie dni. Także bądźcie czujni, bo w kolejnym filmie premiera mojego nowego dzieła, o którym opowiem Wam dużo, dużo więcej. A oto będzie ostatni przepis i kończę z wielkim tupetem, bo będzie to genialny przepis. Jeśli jesteście fanami tiramisu, to ten przepis zaspokoi Wasze kubki smakowe na tiramisu, na słodkie. Zróbmy razem omlet biszkoptowy, puszysty, z nadzieniem tiramisu. Dajcie proszę znać w komentarzach, co jest dla Was największą trudnością na diecie low carb, co sprawia Wam największy problem. Jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Pewnie wielu z Was rozpoczęło low carb z początkiem roku. Mamy styczeń, więc postanowienia noworoczne, dlatego jestem ciekawa, co Was skłoniło do tej diety i co jest dla Was największą trudnością. Zaczynam od ubicia białek na pianę. Dodaję erytrytol, najlepiej w pudrze.
Kolejno dodaję mąkę migdałową. Ubijam wszystko na najniższych obrotach, dosłownie chwileczkę, tak żeby piana nie opadła. Mój sposób na obrócenie takiego omleta jest następujący. Rozgrzewam drugą patelnię i obracam omleta. Teraz spróbuję go zamknąć. On ma nam się tutaj tak przyzwyczaić do takiego zamknięcia, ponieważ do środka włożymy za chwileczkę nadzienie. Nie ma żartów, zrobiłam się głodna. <laughs> Chcę już zjeść te pyszności. Robię szybkie nadzienie. Nie będę już przekładać <laughs> moich składników do miseczek, bo szkoda mi czasu. Tak więc wkładam do miseczki jedną łyżkę jogurtu proteinowego, jedną łyżkę mascarpone. Nie może zabraknąć erytrytolu w pudrze. Dodaję również jedną łyżkę kawy rozpuszczalnej. Moja jest bez kofeiny, ponieważ nie pijam kawy na co dzień. Jak widzicie, omlet pięknie nabrał kształtu, złożył się w pół i tak miało właśnie być. Nadzieję go teraz śmietanką. Kolejno przechodzi masa kawowa. Posypuję kakao. Górę oprószam erytrytolem w pudrze. To, co dziś zobaczyłaś, czy też zobaczyłeś, jest moim sposobem odżywiania, który stosuję na co dzień. Bez kombinowania, bez zaczynania co poniedziałek od nowa. To właśnie z takich dni narodził się pomysł, by stworzyć coś nowego. Już niebawem pokażę Ci, co powstało właśnie z takich dni. Zostań tutaj, jeśli chcesz być pierwsza. A jeśli ten film Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zachęcam Cię do tego, żeby to zrobić, bo już w kolejnym filmie opowiem o moim nowym projekcie. Tyle nagotowałam. Zobaczcie, jak to wygląda przepysznie. Gofry. Nie wiem, od czego zacząć. Gofry? Czy też omlet tiramisu? A może pankejki japońskie? Od czego wy byście zaczęli tą degustację? Mm.